Z głębokim żalem zawiadamiam, że 2 minuty wracają!
Znów się odradzam, jak Feniks z popiołu, chcę karynie. Przegiąłem trochę chyba. Ale tak, to prawda. Jak widzicie, kolejny odcinek 2 minut po pół roku. No, <laughs> czas zacząć. Ale co się zmieni? Na dole tutaj widzicie, wyświetla się taki mały zegar, który będzie odliczał czas. Jeżeli mi się uda przetrwać ze swoją wypowiedzią 2 minuty, to będzie cud. Ludzie w życiu czasami są po prostu dziwni. Ostatnio z kolei zadziwili mnie ludzie, którzy mieszkają w dużych miastach. Szukałem ostatnio, jak szukaliśmy z przyjaciółką szpitala, bo coś mi się stało wokół. Idziemy prawo, lewo, góra, dół. Pytam ją w końcu, czy ty wiesz, gdzie idziesz? Nie. Ale chyba jesteśmy blisko. To duże miasto to jest chyba jakaś dzicz. Oni na zapach chyba czują szpitale, sklepy i piekarnie. Rozumiem tej wielkomiejskiej logiki, no ale dobra. Rozumiem, nie rozumiem, nie rozumiem, to w łeb pierdolne i zrozumiem. Szukam ostatnio sobie hotelu i patrzę, czy mniej więcej on jest w centrum, jak tak dojechać i tak dalej. Dojedziesz do nas liniami 9, 7, 18 i 34. Czy ja wyglądam na kogoś, kto wie, gdzie w ogóle zatrzymuje się linia 9, 7, 14, 35? Nie chcę znać przystanek, na jakim ja mam wysiąść, a nie jakimi liniami ja tam dojadę. To w sumie jest tak, że jakbyśmy komuś mówili, że ze Szczecina do Warszawy ma kierować się na Moskwę, bo to jest gdzieś tam na końcu. Tak? Jest jakaś <laughs> autostrada z Warszawy do Moskwy? I to jest kolejna rzecz, której ja w tej wielkomiejskiej logice kompletnie, totalnie nie rozumiem. Jeżeli ktoś z małego miasta czuł się podobnie, niech pisze w komentarzach, a jest jeszcze jedna taka dosyć kluczowa sprawa. Ja naprawdę nie rozumiem pana, do którego ostatnio dzwoniłem, zamawiając taksówkę, który mówił mi, a skąd mam pana odebrać? Spod Pałacu Kultury. <laughs> To panu dużo mówi? Ja rozumiem, że ten Pałac Kultury jest dosyć duży, no ale mówię mu, że pod Pałacem Kultury, no tak jakbym powiedział, że pod jakimś sklepem, czyli dosyć blisko, no chyba wiadomo, no Pałac Kultury nie jest aż taki duży, no dobra jest. Ja kompletnie nie rozumiem tej logiki wielkomiejskiej i szczerze powiedziawszy, to się troszeczkę czuję takim zagubiony w dużym mieście. A jeżeli ktoś z was w dużym mieście miał podobnie, niech się podzieli w komentarzach. Przepraszam, ale Warszawa ma jakiś jeden wielki plus. Duży. Druga linia metra. Pomijam fakt oczywiście, że w Londynie jest tych linii troszeczkę więcej. Tak troszeczkę, no ale trzeba jakoś brnąć. Za 30 lat może będzie trzecia. Skończył ci się czas? <laughs> Dobra, dokończ. Podsumowując, ja kompletnie nie rozumiem wielkomiejskiej logiki i jak wy wszyscy w tych dużych miastach się możecie połapać. Co, gdzie, jak, która linia, gdzie, jak daleko, gdzie wyjść. Dobra, ale dzięki wam serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka 2 minut. Wracam powoli do formy, mam nadzieję, że jakoś mi się to uda. Dzięki wam serdecznie i pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy.
Tu na dole macie linki do Facebooka, Twittera, Instagrama, jeżeli chcecie, żebym was spamował wiadomościami, informacjami, co u mnie, gdzie sram, z kim jem obiad, to tam kliknijcie, co trzeba. I druga ważna bardzo rzecz, pamiętajcie, aby trzymać się i się nie puszczać. O, chciałem to zawsze powiedzieć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku 2 minut. Na razie. Dzięki za oglądanie. Pamiętaj, żeby zobaczyć kolejny odcinek, który jest tu gdzieś tam nie na dole, gdzieś tam tutaj się wyświetla.